Siema, w tym wideo pokażę Ci najlepszy sposób na to, jak zacząć dropshipping z AliExpress krok po kroku, bez działalności gospodarczej i ryzyka utraty jakichkolwiek pieniędzy. Zacznijmy od tego, że na eBayu sprzedaję już od 2017 roku, jak widzisz, tutaj jest jedno z moich kont, ponieważ posiadam ich kilka i zauważyłem jedną rzecz. Na eBayu wiele rzeczy zauważyłem, ale jest to bardzo ciekawa rzecz, że na eBayu wiele osób sprzedaje źle, nie ma pojęcia w ogóle, jak sprzedawać w internecie, jak sprzedawać na eBayu, bo tu zajmiemy się dropshippingiem z AliExpress na eBay i zobaczysz, pokażę Ci to w prosty sposób. Jedyne co musisz zrobić, to zostać ze mną od początku do końca, a wszystko krok po kroku Ci pokażę. Zobacz. Przede wszystkim wpisałem sobie w wyszukiwarkę wall sticker. To są naklejki na lodówkę, tak? I zobacz, te naklejki takie same znajdziesz dosłownie na AliExpress. I teraz co zrobiłem? Jak widzisz, wysyłka jest z Chin. I teraz zobacz, jak wejdziesz sobie na konto tej osoby tutaj, to zobacz, że ta osoba ma same produkty z Chin. Jak wejdziesz sobie tutaj, zobacz wszystkie, to wszystko to są produkty, które znajdują się na AliExpress. I ta osoba po prostu, jeżeli ktoś u niej tutaj kupi na eBayu, ona zamawia na AliExpress na dane tej osoby, która kupiła tutaj na eBayu. Dla przykładu weźmiemy sobie tutaj jedno z przedmiotów tej osoby, która ma wystawione, jakieś kluczyki, jakieś logo tutaj można sobie nakleić na kluczyki i zobacz, ten sam produkt ma tutaj wystawiony za 4,95. Tu masz dosłownie to samo za tą cenę na AliExpress. I ja Ci pokażę w tym filmie, jak sprzedawać jeszcze drożej niż ta osoba, co tutaj ma to wystawione. Jak widzisz, tu akurat 9 sztuk tego sprzedała. I zarabiać po prostu jeszcze więcej i być <laughs> bardziej konkurencyjnym, pokazywać się więcej, wyżej w wyszukiwarce na eBayu. Dzięki temu więcej osób wejdzie i będziesz mógł sprzedawać jeszcze więcej. Przede wszystkim zobacz, jaki ta osoba robi błąd i to jest praktycznie większość osób, które zajmuje się dropshippingiem, tak robi. Zobacz, co oni robią. Oni przede wszystkim nie mają tutaj żadnego szablonu. Mają zwykły opis. Co to jest za opis? Nie dosyć, że mają wpisane tutaj dosłownie jakieś kilka zdań, to jeszcze w ogóle to nie wygląda profesjonalnie i typowo widać, że to ta osoba jest zwykłym pośrednikiem i przez to musi nie dosyć, że trzyma niską cenę, na której tak czy siak oczywiście zarabia, no to jeszcze sprzedaje mniej. Ja Ci pokażę, jak sprzedawać więcej już za chwilę, więc zostań ze mną do końca, a tymczasem zostaw mi lajka pod filmem. Mam nadzieję, że to zrobiłeś. I lecimy dalej. Ok, więc pierwszy błąd musimy zlikwidować, tak? Musimy, bo eBay pozwala na to, żeby były tutaj ładne ładne aukcje, tak? Tylko większość ludzi tego nie wykorzystuje, ponieważ żal im pieniędzy na to, a tracą przez to <laughs> więcej pieniędzy i zarabiają dużo, dużo mniej. Więc nie wiedzą też niektórzy może, jak to zrobić. Z pomocą tutaj przychodzi herolister.com. To jest mój serwis, bo ponieważ zauważyłem to wcześniej, że jest tym problem na eBayu, to jest mój serwis, który pozwoli Ci wygenerować bardzo szybko super aukcję na eBayu, która będzie wyglądać niezwykle dobrze i będzie sprzedawała bardzo dużo. Jeżeli chcesz po prostu, to zapoznaj się z tym. Tutaj wystarczy wejść sobie w pytania i odpowiedzi i tutaj masz tutorial, jak to zrobić krok po kroku, by wygenerować sobie ładny szablon. A dla przykładu pokażę Ci, jak wygląda na przykład taki demo takiego przykładowego szablonu. Taki dosłownie szablon to jest wzór, jak będzie to wyglądać na eBay. Będziesz miał tam na swojej aukcji i to niesamowicie zwiększy już Twoją sprzedaż na eBayu i będziesz pokazywał się wyżej w wyszukiwarkach, ponieważ ja to stworzyłem też z doświadczenia, wiele lat doświadczenia, które tutaj uczenia się sprzedawania w internecie i tego typu rzeczy, byś te szablony pozwolą Ci po prostu zmaksymalizować sprzedaż na eBayu z AliExpress i z jakiegokolwiek innego serwisu, jak będziesz chciał sprzedawać. To jest pierwszy krok, który musisz wykonać. Musisz wygenerować sobie profesjonalny szablon. I tutaj zrobisz to bez ryzyka, tak jak wcześniej mówiłem, ponieważ jest tutaj opcja, że jeżeli chcesz, to w ciągu 30 dni dostaniesz zwrot od zakupu. Wystarczy, że napiszesz maila, że chcesz zwrot i dostaniesz zwrot, więc niczym nie ryzykujesz. Cena tutaj wejdziesz sobie w pricing i sobie możesz zobaczyć, w zależności od ilości aktywnych aukcji i liczby podpiętych kont jest ona i jeszcze w opisie tego filmu dostaniesz ode mnie specjalny kupon, który obniży Ci tą cenę do jeszcze mniejszej ceny. To jest pierwszą rzecz, którą musisz zrobić, a więc praktycznie przez miesiąc możesz mieć za darmo, jeżeli poprosisz o zwrot i będzie coś nie tak, że nie będziesz zarabiał na tym eBayu, tak? Tą metodą, co Ci pokazuję. Jeżeli będziesz już miał tutaj ładną aukcję, zrobisz dobry opis, skopiujesz sobie zdjęcia, tak, z AliExpress, najlepiej dodając jeszcze jakieś logo, co Ci pokażę później. <clears throat> W jaki sposób to dokładnie właśnie musisz zrobić, już Ci mówię. Musi to wyglądać tak, że ludzie z natury lubią więcej płacić, <laughs> znaczy może nie lubią, ale płacą więcej za rzeczy markowe, tak? Jeżeli ktoś tutaj kupuje na AliExpress, to jest to typowy no, bezmarkowa rzecz. Ale Ty możesz dzięki takiemu profesjonalnemu szablonowi, co Ci pokazałem wcześniej, zrobić z tej rzeczy, która tutaj jest, która tutaj jest, rzecz ala markową, tak? Jak to zrobić? Pierwsze co, jak widzisz, ta osoba miała założone konto i ona sprzedaje dosłownie wszystko, co jest, uważam, totalnym bezsensem. Lepiej stworzyć sobie konto, które będzie się nazywało jak marka, tak? Czyli wybierasz sobie, załóżmy to, oczywiście czym droższa rzecz tutaj wybierzesz, tym będziesz więcej zarabiał na jednej sztuce, tak? To jest tylko przykład. Zakładasz sobie konto na eBay o nazwie MK i to już, jak widzisz, brzmi profesjonalnie. Tutaj będzie Twoja nazwa konta i dodajesz sobie oczywiście logo, ta osoba w ogóle nie dodała. W pytaniach i odpowiedziach tam na HeroLister znajdziesz, jak szybko stworzyć darmowe logo. Wrzucasz na takie konto same klucze, tak? Na przykład samochodowe na eBaya. I teraz co robisz? Tworzysz sobie logo, wgrywasz sobie takie logo tutaj, to jest wszystko w formularzu, tylko zobaczysz sobie ten tutorial, jak to się robi, to po prostu jest niesamowicie proste. Masz to w formularzu, pokażę Ci może, jak to wygląda jeszcze. Wybierasz sobie na przykład ten szablon i tutaj dodajesz sobie logo lub sobie dodajesz napis, jak nie masz logo, też możesz dodać napis i w prosty sposób to sobie edytujesz, zmieniając ten tekst. To Ci się rozblokuje, jak po prostu dokonasz tam tego zakupu. Dodajesz ten tekst, zmieniasz ten tekst, co jest tutaj, dodając właściwie ładny opis, który jest tutaj, tak? Po prostu musisz z tej aukcji dodać coś jeszcze od siebie, tak żeby opis był profesjonalny. I co robisz? Dalej, oprócz tego, tutaj na samym dole będziesz miał box About Us, czyli po prostu wpiszesz tutaj, że na przykład o swojej firmie, tak? Specjalizujemy się w sprzedaży kluczy, czyli jedno konto, jedna kategoria przedmiotów, tak? To przede wszystkim. Ludzie wtedy będą Cię mieli za specjalistę w tym temacie, ale też zrobisz z siebie ala markę, tak? Możesz niby sprzedawać produkty no name, czyli bez marki, ale zrobić to tak, żeby wyglądało to na aukcji, jakbyś Ty był jakimś producentem tego. Czyli po prostu zrobić jakieś swoje logo, żeby to wyglądało, jakbyś był producentem tych rzeczy. Dzięki temu Twoja wartość, będziesz mógł strasznie mocniej podnieść cenę. To jest tak samo, jak ludzie płacą za jakieś Apple czy inne tego typu rzeczy, tak? To często i gęsto płacisz za markę i to się tyczy wszystkich rzeczy, tak? Ja tu akurat podałem wysoką, taką bardzo rozpoznawalną, ale gdziekolwiek wprowadzisz jakąś nazwę na produkt, Twój produkt jest bardziej wartościowy, możesz sprzedawać go za wyższą cenę, więc w tym momencie, kiedy Ty sobie zrobisz takie logo i niby jako producent tej rzeczy bardziej napiszesz tutaj, to w tym momencie już możesz sprzedawać te rzeczy Z AliExpress na eBay drożej i nie dosyć, że masz ładniejszy szablon, wyglądasz profesjonalnie, wyglądasz jak producent, już możesz sprzedawać drożej i będziesz wyżej notowany w wyszukiwarce dzięki też temu szablonowi, bo one są przetestowane po to, żeby zwiększać sprzedaż i bardziej dostosowane pod eBay. I to wszystko możesz sobie zacząć bez działalności gospodarczej, tak jak powiedziałem na samym początku, możesz sobie wykorzystać do tego działalność nierejestrowaną, przeczytaj sobie po prostu o niej. I jeżeli będziesz chciał, później biznes się rozwinie, to możesz założyć firmę w postaci na przykład spółki i wtedy na przykład legalnie nie płacić ZUS-u. Twoje zarobki w ten sposób mogą być całkiem niezłe, a czasami zdarzają się produkty, które są naprawdę perełkami, na których możesz zarobić <laughs> bardzo dużo w krótkim czasie. I jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, jak takie produkty wyszukiwać, to tutaj na samym końcu wrzucam Ci film, który sobie możesz obejrzeć i tam wszystko tłumaczę krok po kroku. A my widzimy się kolejnym razem. Zostaw mi subskrypcję i dzwoneczek, by być na bieżąco.